Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam taki dzień śmiecia. Będę musiał wyrzucić parę rzeczy na ulicę. Tak zwany Sperrmüll. Mam tą starą kuchenkę, którą wymontowałem z kuchni i tam jeszcze parę innych rzeczy. A na wstępie chciałbym wam pokazać, jak tu wygląda segregacja śmieci i gdzie to się wywala. Także idziemy na ulicę. Już nawet pakują pięć plasterków kiełbasy, kurczę, w plastikowy jakiś tam pojemnik, czy tam, jak to się tam nazywa, paczka taka. I później jest tyle tego, tych śmieci. Tu mamy taki przykład. Jest jeden dzień w miesiącu na wyrzucenie worków właśnie z plastikami i tak dalej, butelki jakieś, opakowania. I tak się to wywala przed dom. Następnie przyjeżdża auto ciężarowe, tak jakby śmieciarka, no i dwóch panów wrzuca to do środka. Worki dostaje się za darmo, oczywiście za mało, potrzeba o wiele więcej na rok. I można zamówić bezpłatnie. Tutaj w tym regionie tak jest, bo w innych regionach już jest inaczej. A tu jeszcze taka stara zasada. Segregacja do worka i na ulicę. Jeżeli na przykład nie zdążymy wyrzucić na ulicę worków, to niestety będą leżały jeszcze miesiąc. I tak co parę domów leży taka hołda. Jak widać tam dalej też. I tu, i tam. A do tego pojemniki ze zwykłymi śmiećmi domowymi i bio, czyli jakieś resztki jedzenia, na przykład no liście, patyki, to też wszystko bio. Jest na to osobny pojemnik, a na normalne śmieci osobny. A opakowania do worków żółtych. A ja wieczorem po południu zabieram się na wyrzucanie tej kuchenki. I tam z ogródka parę rzeczy, jakiś grzejnik, fotel, rozwalone meble. Wszystko na ulicę. Siódmej, od siódmej rano musi to być na ulicy. Jutro.
Trzy metry od ulicy najdalej. No i przyjeżdżają dwa, dwa samochody i pakują to wszystko, ten cały Sperrmüll do, do samochodów za darmo. Czekałem na to trzy tygodnie. Mniej więcej tyle się na darmowy czeka. Można zamówić sobie też taki ekspres. No to przyjadą za pięć dni do tygodnia, piętnaście euro. Mój darmowy, trzy tygodnie czekania i mogę wywalić. Także dzisiejszy film to taki film o śmieciach. A tam za mną już samochód ciężarowy, który właśnie te worki zabiera. Także widzimy samochód i dwóch panów wyrzucających worki. Kierowca pomaga. No i właśnie widzimy się już po południu. Godzina piąta. Ja już na ogródku przyjechałem po parę rzeczy. Także do południa śniegi, zimno. Teraz całkiem inaczej. To tak jakby było przed południem była zima, a teraz po południu już jest wiosna. Tu, tu mam takie rzeczy do zabrania. Zaraz wam pokażę, co muszę wywalić. Poleci stąd. No takie siodełko na małe dzieci, podczepiane do roweru, muszę wywalić. Ten zlewozmywak zostaje na razie. Kannst du Platz machen?
Ja.
Ten worek tam z tymi rurami do pawilonu też do wywalenia. Tu z tyłu mam coś takiego. Też wszystko do wywalenia, oprócz tam drabiny, nie? I w środku w aletanie, w aletanie tak. Ten fotel zostaje. Nie, ten fotel chyba do wywalenia, albo ten. Taki grzejnik elektryczny. Też nie trzeba, nie potrzebujemy. Nie potrzebujemy takiego jakiegoś elektrycznego grzejnika, bo to prądy poszły do góry. Także za szybko obraca, obraca się zegarek, jak jest podłączony, także do wywalenia. Ja zabieram się do pracy. Aha, no i właśnie, auto sprzedałem za o wiele mniej niż chciałem sprzedać. Także teraz problem, wszystko rowerem. Mam przyczepkę, na szczęście, podpinaną do roweru. Rower czeka. I tak to muszę pozawozić. No tyle tego jest.
Parę tam jakichś starych, jakaś szafka stara. Tu mam grzejnik, kabel obciąłem, bo kabel może mi się przydać do jakiegoś urządzenia innego, jak będę naprawiał czy coś. Fotel tu stoi, to siodło tam czeka, przyczepka, a tam woda była jeszcze w worku, bo napadało i powiesiłem tak. Już widać, że chyba wszystko wyleciało. Mogę pakować pierwszy rzut na przyczepkę i pojechać do domu, a syn w tym czasie te, te płyty po prostu to przeniesie na naprzód, żeby było szybciej i tyle. Także jeden kurs już zrobiłem do domu. Jestem na takiej bardziej głównej alejce takiej. To ta mała, która do mnie prowadzi, a tutaj ta trochę większa. Drugi sort zapakowany. Słońce, słońce jeszcze u góry. Także fotel poczeka. Ja teraz pojadę z drugim sortem. Ciężki transport. Zapakowane jakieś tam stare deski po szafkach. Koń naładowany. Także jadę to wywalić i przejdę tutaj z buta. Tu u sąsiada sobie schowałem wózek. Tym wózkiem na dwóch kółkach dam radę cały, no, fotel przewieźć na, do punktu docelowego, że tak powiem. Słońce u góry, zaraz pokażę zachód słońca taki w początkowej fazie. Dobra, przyczepka i rower w piwnicy. Syn mi pomaga, ale nie chce się ujawniać. Pozostaje incognito. Dzisiaj chyba nieuczesany jest. Nie wiem, może sobie fryzurki na żel nie, <laughs> nie postawił. Także my idziemy na ogródek przewieźć ten fotel. A później piwnica. Jeszcze jasno. Kiedyś pojadę specjalnie na pola albo nad morze, żeby pokazać wam fajny zachód słońca.
Także dałem radę. Takim oto wózeczkiem, ale opanowane. No i teraz już znajdujemy się w piwnicy mojej, jednej z dwóch, bo mam dwie. Tutaj mam do wywalenia. Aha, ten, te krzesło miałem ostatnio wywalać tu. Takie. Burdel mi się tu już porobił, za dużo tych gratów. Także, tak jak widać, Majdan leży. Rower mi się tu ładuje. Tutaj mam tą kuchenkę, co wymontowałem, stoi tutaj. Właśnie też ją wywalam. No i nie wiem, jak coś znajdę. Aha, jeszcze jakieś garki tam miałem gdzieś na dole. To też idą do wywalenia. Druga piwnica. No to muszę zobaczyć. To ta pierwsza, a tutaj pod schodami mam jeszcze taki kram. Jakieś wózki to też do wywalenia. Jakiś rower na jednym kółku. Przyczepka zostaje, tam jakaś hulajnoga. A i następna piwnica tutaj. Tu nie mam światła. A tutaj też do segregacji czekają worki. No i tu dwa lata pociągła suszarka. No i się popsuła. I też się zastanawiam, chyba ją wywalę, no bo co. A i taka ciekawostka. Mam tutaj zamrażalkę na chodzie. W piwnicy możesz trzymać tutaj lodówkę, zamrażalkę, czy tam suszarkę. Normalnie tu jest dwieście dwadzieścia. Możesz sobie to używać. Tutaj każdy ma coś tam. Bo piwnice są połączone z mieszkaniami i tak to idzie na twój licznik. Także możesz tutaj sobie coś majsterkować tego. Prąd jest, na twoje konto leci. Dobra, ja zaczynam to wywalać, bo już późno. Także jeszcze parę ujęć zrobię za chwilkę. Dałem radę, dałem radę. No jednak tą suszarkę zostawiam tutaj. A trochę ciągnę nosem, bo kurczę, trzy dni miałem koronę, znaczy dalej mam koronę. Koronawirus pozytywnie wytestowany. Nie wiem, czy brać to na poważnie, czy nie, ale no, ale jestem chory. Już mi lepiej, bo trzy dni temu było gorzej. Także tu mam opony takie, nie wiem, czy widać. Nie za bardzo widać. Nie, no bo tu nie ma światła. Aha, mam latarkę. Specjalnie sobie wziąłem latarkę, o której też jest film. dziewięćset lumen z soczewką.
No dobra, o. Mam opony. To są opony jeszcze z mojej Zafiry. Ale tego nie mogę wywalić. No bo opon nie wezmę. Opony to trzeba, czy całe koła, czy opony ekstra trzeba zapłacić. Chyba piętnaście, nie wiem, nie jestem pewny, ale jakoś dziesięć piętnaście euro od sztuki. Nie wiem, chyba to jest gorsze do utylizacji czy coś. No i niestety to chyba lepiej dać jakiemuś rolnikowi na wieś i on sobie tam zbiera opony i obkłada. No te, te tam takie chudy. Nie, nie wiem co to jest, jakieś siano czy co tam. Kiedyś nagram. Aha, byłbym zapomniał. Pokażę wam pod schodami. Wygląda o wiele lepiej. A na temat piwnicy, sprzątania piwnicy i tak dalej, no to zrobię osobny odcinek. Mam tutaj takie rzeczy, o których się nawet filozofom nie śniło. Na przykład coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest. To znaczy, ja wiem, co to jest, ale jakbym to pierwszy raz zobaczył, no to nie wiem, co to jest. A podobno jest to jakiś stojak, kurwa, na gitarę. Ja, kurwa, na gitarze nie umiem grać. Co najlepsze, nawet tu narty znalazłem, kurwa, jak tu nie ma śniegu. Ostatnio trochę popruszyło. Takiego śniegu jak ostatnio, jak ostatnio widziałem tutaj, to już dawno nie widziałem. A mieszkam tutaj ponad piętnaście lat, chyba szesnaście. szesnaście lekko mieszkam tutaj. Takiego śniegu jeszcze nie widziałem. I żeby tyle było dni biało, nie? Tak, tak przypruszone, nie? Storo, steropianem trochę. Nie widziałem takich, nie widziałem takich zim, a narty znalazłem tutaj. <laughs> To sobie wyobraźcie. Zaraz pokażę wam tą górkę jeszcze na zewnątrz. Tak więc jak widać, trochę się tego nazbierało. Parę jakichś tam wózków, metalowe rurki, kuchenka elektryczna i na przykład i ekspres do kawy, Tchibo. Jutro z rana pójdę nagrać jeszcze raz i zobaczymy, co zostało. Bo w nocy nieraz po prostu zabierają różne rzeczy. A teraz już mamy widok z dnia następnego. Jak widać, nie ma grzejnika, nie ma jednokołowego ro- rowerka, czy jak to się tam nazywa. Rurek metalowych też nie ma. Kuchenka elektryczna zniknęła, ekspres do kawy zniknął, także niewiele tego zostało. Widać, wiatry były dobre, także tak to wygląda następnego dnia. No cóż, jakieś złomiarze byli i zabrali. W tym momencie właśnie będę kończył odcinek taki właśnie na temat śmieci i sprzątania zarazem.
Zapraszam na następny, który już niebawem. Wam życzę miłego dnia lub wieczoru. Trzymajcie się. Zapraszam do komentarza i zasubskrybowania kanału. No i trzymajcie się do następnego. Hej, cześć.